Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich w moim kolejnym odcinku Zagrajmy w Bilarda. Dzisiaj jest ze mną Daniel.
Cześć.
I czemu nie strzelasz? A, strzelił. I tak, dzisiaj gramy w bilarda.
Ja mam 10, on ma trzeci i jeszcze będziecie słyszeć moich rodziców, bo nie pojechali.
Ale to tam nie jest dla was problem.
A będziecie... Moi rodzice będą w telewizji.
<laughs>
<laughs> Jezu. Zostawili mnie z ciemnym światłem. Mam.
O lol.
Jestem fajny. Ludzie, wiecie co? Ludzie, wiecie co? Oh my god! A ja się pytam ludzi! Jezu.
O
Co ja, oh my god. Hem?
Co za lol.
Lol F off.
Jak ja cię ogrywam teraz.
Drzwi zamknijcie! Jezu, mój dom to istne zoo.
<laughs> Dokładnie. Jeszcze psa mają.
Mi nie chodzi o to. Jezu, muszę zamknąć drzwi ze dwóch.
Dziękuję.
Jestem? Jestem z moim psem. Będzie może szczekał. Niekiedy jała! Włos mi do słuchawek weszedł.
Co?
Włos mi do słuchawek weszedł.
I to tak boli potem, co nie?
Jak to musisz wyrwać?
No. Nigdy tego nie lubiłem.
<coughs>
O lol.
Lolecy. Wow, wow, wow.
O lol.
O lolol.
A żeś się zawiesił?
Lolololololololol. Patrzcie!
Patrzcie i uczcie się.
<laughs> Wbiłem twoje się.
Patrzeć, uczyć się.
No, patrzcie, jak się lami.
Patrzcie, jak teraz rąbnę.
Patrzcie, jak się lami.
O lol, o lol.
Prawie w białą wbił, to za farciarz. Nie mogę. Ja nie mogę, ja nie mogę.
O lol.
Nie, głupia biało. O, ja nie mogę. O, ja żin z barzin. Barzin. Ja i mam drugie miejsce, tournament finalist.
Wow, wow.
Może będzie seria z Metina, ale jakiegoś innego, niezwykłego.
Ja, z Metina. Z Metina się nie kręci.
Czemu?
No bo to no jakieś cioty nakręcają.
Spoko. Czyli ty.
Ja w ogóle nie mam frapsa. I jak to bez obrazy, ale no... Jak można nakręcać z jakiejś gry, która, nie wiem, jest...
A ja cię ino sprawdzić chciałem, ja w ogóle nie lubię Metina. To jest głupie. Lubisz Metina?
Miał dużo komentarzy, że jesteś zły.
Jest!
Oh my god. Nie trafisz. Nie trafisz.
O lol!
Chociaż.
O lol.
I? Będę jak ja.
O lol! Nie drzyj się.
Patrzcie, tak się to robi. Patrzcie, jak nie szczelę, to nie dajecie mu łapek w górę. Oj. A chciałem nie szczelić.
Jak szczeli, to dawajcie łapki w górę.
<laughs> A jeżeli teraz strzelę, no to wielbcie mnie.
<laughs>
Dupa. <laughs> A miało być tak, panie.
O lol! Patrz, bije! Nie no! Co za...
Lama.
Mam mądre.
Lama!
Nie drij się tak, bo ci mikro wtedy przerwie. <laughs> Lama!
Kto tak umie? Ja.
Ja. Tylko lama tak umie, czyli ty.
Czyli ty. No i nie! Mój zły plan poszedł się pier... Papier! Masze! <sighs> O, ja chcę powiedzieć, ja pier, papier, masze, łe.
Ile to mi już się nagrywa? 5 minut.
5 minut już nakręcamy.
No.
No. Mikro. Dam.
Mi szerczy?
Dam, dam, da, da, dam, dam, da, dam, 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 dam. Oj, to nie tak miało być.
To nie tak miało być.
Jezus, Mętek, ty jeszcze tego...
Nie, mi to...
Złowany, ty jeszcze tego słuchasz.
Nie, mi to w głowie zostało.
Ludzie, wiecie co? On się podszywa.
Ty jesteś podszywaczem się na ten. Za Norbita podszywasz na Minecrafcie.
Jak ja mam już własnego.
Ja mam już własnego skina.
Ty se pobrałeś tego Minecraft Bzyczu i se dodajesz skiny.
Bzyczu.
<laughs>
Jest taki bzyczu.
Ty też.
Ty cykasz pszczoły.
Ty ino o tym myślisz, ty ino o tym myślisz.
Co?
Ty ino o tym myślisz.
Ja sobie o bzyczu, to coś mi tak przyszło do głowy.
A ja, do mnie jutro przychodzą koledzy, bo robimy jakiegoś ekoludka.
O mój Boże!
O lol. O lol.
W dupie to mam, wypierdzielaj.
Weź te kuzynki i wywal z pokoju.
Okej.
Zasz maty i...
Tak, oj.
<laughs> Każdy tak mówi.
Na, dziesiąta. Pion... Nie. Jak to było? Dobra, ze dwóch idę zamknąć drzwi. Hello everybody, one the ball. Oj, co ja zrobiłem?
<laughs> Lol.
What the f... Nacisłem na łapkę. Ła, nogi mnie bolą, tra la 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 la. Oła.
Patrz, kto tak umie?
Co teraz?
Co?
Ludzie, ja lamię w to, a mam większy poziom od niego i w ogóle, my god! Nie, dla ludzi wygram.
Boże, ile ty masz jeszcze pól.
Ja to dla ludzi wygram.
Czyli to przegrasz.
Ej, zamknij pysk.
Ile to już się nagrywa? 8 minut.
Jezu, jak my nawet...
To jest trzeci mecz.
Bardzo szybko.
No bo ten czas leci szybko. O lol.
Wygram dla ludzi, czyli że to przegram. Jeżeli ja to przegram, to wezmę łapki w górę. Łapki w dół, w dół, w dół. Czego? No i
LOL!
A jeżeli ja wygram, no to mnie lubcie, a nie jego.
Ty nie masz konta na YouTube.
O kurwa. Oj.
Nie przeklij.
<laughs> Oj. Sorry. Bzyczu. Sorka ludzie, ale moja psychika tego nie wytrzymuje.
O LOL!
<laughs>
Rypłem w sam kant. Z Kamilem idę ten. W sobotę do siodła na tego, na bilarda.
Po co ty gadasz po imieniu? Z kimś idę do siodła na bilarda. Siodło to jest takie coś u nas tam, gdzie się pije wino, piwo, wódka, srata, trata, raja.
I no ty nie wiesz, co to jest bar.
Co się dzieje?
Się zacięło? Aha, net mi pada.
Net mu pada.
Rolada. No, net mi siada. Siadł mi net. Kończymy ten odcinek, jak mi net pada.
Co?
Kończymy ten odcinek, bo mi net pada. O, dobra, jest z powrotem. Ale i tak trzeba kończyć.
Pa, pa.
Pa!